Przygotuj się na zanurzenie się we wszechświecie możliwości, w którym wiara i manifestacja łączą się, tworząc symfonię finansowych cudów. W tej przestrzeni odkryjemy starożytne sekrety i głębokie prawdy, które przypominają nam, że obfitość jest naszym boskim prawem. Badając tę modlitwę, odkryjemy, w jaki sposób połączenie z boskością może aktywować siły, które prowadzą nas do życia w bogactwie, zdrowiu i spełnieniu. Niezależnie od tego, czy jesteś poszukiwaczem prawdy, czy kimś, kto szuka prawdziwej zmiany, jest to punkt wyjścia do podróży, która może wyzwolić niezwykłe cuda. Rozpocznijmy tę ekscytującą podróż razem, a na koniec podzielmy się tą inspirującą wiedzą z przyjaciółmi i bliskimi, szerząc nasiona transformacji i dobrego samopoczucia. Wejdź do wszechświata transformacyjnych możliwości, w którym wiara, nadzieja i dobrobyt przeplatają się w wysublimowanym tańcu. Przygotuj się na wyjątkową podróż, kierując się wiarą w boską moc i pragnieniem zamanifestowania obfitości we wszystkich dziedzinach życia. W tym scenariuszu rozwoju i ewolucji wspólnie odkryjemy ukryte sekrety przyciągania bogactwa, którego tak pragniemy. Nadszedł czas, aby odkryć ścieżkę pełną obietnic i finansowych cudów. Dołącz do nas i pozwól, aby ta rewolucyjna podróż zmieniła Twoją perspektywę i wydobyła niewykorzystany potencjał, który w Tobie drzemie. Jeśli przechodzisz przez wyzwania i chwile niepewności, ale nosisz ze sobą niezachwianą wiarę, głęboko wiesz, że jesteśmy obdarzeni błogosławieństwami dzięki naszemu połączeniu z boskością. Poprzez szczere modlitwy, optymistyczne myśli, niezachwianą ufność, niestrudzoną wytrwałość i stałą miłość, zawsze pamiętaj, że poddanie się nigdy nie powinno być opcją na Twojej drodze. Mogę Cię zapewnić z przekonaniem, czekają Cię jasne dni. Podzielę się z Tobą modlitwą mocy, połączeniem z nieskończonością, które może wydawać się magiczne. Jeśli jednak zdecydujesz się przyjąć z całą wiarą ten niezwykły potencjał, który zamierzam ujawnić, mogę zagwarantować, że zobaczysz rzeki dobrobytu płynące do Twojego życia w mniej niż pół godziny. Uwierz całą swoją istotą, pozwalając swojemu sercu przepełnić się wiarą.
Wyraź głęboką wdzięczność i miłość do naszego Ojca Niebieskiego za wszystkie dary, którymi hojnie obdarza. Teraz wznieś przed Nim swoje aspiracje i bądź świadkiem spektaklu wielkiego cudu rozgrywającego się na Twoich oczach. Jeśli lubisz takie treści, zostaw swoje like teraz i subskrybuj kanał Divine Connection, aby nie przegapić żadnego nowego wideo, i nie zapomnij aktywować powiadomienia w kolorze pink, aby być na bieżąco ze wszystkimi naszymi transformującymi wiadomościami. Możesz również współpracować z kanałem, przekazując dowolną symboliczną kwotę za pomocą przycisku YouTube to Much. Aby otrzymać błogosławieństwo tej modlitwy, wpisz w komentarzach: Jestem godny i zasługuję, jestem gotowy na wielką transformację w moim życiu. To jest moment, aby skorzystać z okazji i połączyć się z kosmiczną energią, aby współtworzyć życie w obfitości. Świadomy mocy, która emanuje z każdego słowa tej modlitwy, zdaj sobie sprawę, że każde z nich jest nośnikiem przyciągającym bogactwo i obiecujące możliwości. Weź teraz kilka głębokich oddechów, wyciszając swoje serce i uspokajając myśli. Zostaw za sobą zmartwienia świata zewnętrznego, ponieważ to poddanie się jest kluczowe dla zharmonizowania się z boskością, dostrojenia się do idealnej częstotliwości, aby błagać i zostać wysłuchanym. Pośród tego spokoju pozwól sobie oddychać i poczuj boską obecność. A następnie, gdy poczujesz się gotowy, rozpocznij tę modlitwę, która pulsuje znaczeniem i mocą. Ojcze Niebieski, pokornie zbliżam się do Ciebie, uznając wielkość Twojej mocy i nieskończoność Twojej dobroci. Dzisiaj, z całą szczerością mojego serca, wołam o przemianę mojej sytuacji finansowej. Mam niezachwianą ufność w Twoje miłosierdzie i proszę Cię, abyś wylał na moje życie cud finansowy, błogosławieństwo, które zmieni bieg moich okoliczności. Jeśli to uczucie rezonuje z Tobą, proszę Cię, abyś okazał swoje wsparcie, zostawiając swoje polubienie. Ojcze, błagam Cię, abyś definitywnie otworzył wszystkie drzwi, które wydają się być przede mną zamknięte. Odblokuj ścieżki moich finansów i ześlij mi środki finansowe, które pozwolą mi przezwyciężyć wszystkie długi, które mnie gnębią. Niech szczęście towarzyszy każdemu mojemu krokowi i przedsięwzięciu, zawsze prowadząc mnie w kierunku pomyślnych możliwości.
Chciałbym znaleźć na mojej drodze firmy, które kwitną i ludzi, którzy inspirują mnie do prosperowania i rozwoju. Moja wiara w Ciebie, Ojcze, jest absolutna. Wierzę z całych sił w Ciebie jako Stwórcę Wszechświata i ziemi. Jesteś posiadaczem wszelkiego istniejącego dobrobytu, Królem Królów, Zbawicielem pełnym nieskończonej dobroci i hojności. Tylko w Tobie, Boże niemożliwego, pokładam moją wiarę, nadzieję, przekonanie i ufność. Moje przekonanie jest mocne, ponieważ głęboko wierzę, że w mniej niż 30 minut po zakończeniu tej modlitwy ze szczerą wiarą, będę świadkiem na moich oczach cudu finansowego, którego tak bardzo pragnę. Niech to błogosławieństwo mnie ogarnie, przynosząc ze sobą spokój i pogodę ducha, których szukam na mojej drodze. W tej chwili odczuwam ogromną potrzebę Twojej przyjaznej i hojnej dłoni. Niezliczone trudności, z którymi się zmagam, udręka długów i problemów, które mnie trapią, są wielkie, ale to moja głęboka wiara mnie podtrzymuje, dając mi siłę, by iść dalej. Dziś oddaję moje życie w Twoje ręce, uznając Cię za jedynego Boga i Zbawiciela. Jesteś potężnym Ojcem i wielkim Stwórcą Wszechświata. Każdy mój krok jest skąpany w głębokiej wdzięczności, ponieważ czuję, jak Twoja miłość mnie prowadzi, zawsze prowadząc mnie właściwą ścieżką, aby otrzymać Twoje błogosławieństwa. W tej chwili pokładam w Tobie moje pełne zaufanie. Jestem pewien, że Twoje boskie ręce czuwają nad moimi potrzebami finansowymi. Niech Twoja łaska i miłość otoczą mnie, przynosząc dobrobyt i pokój. Ojcze Niebieski, dziękuję Ci głęboko za wysłuchanie tej modlitwy i za obfite pobłogosławienie mojego życia. Panie, proszę Cię, abyś pomógł mi przezwyciężyć wszystkie trudności finansowe, przed którymi obecnie stoję. Z całego serca ufam Twojej mądrości i zdaję sobie sprawę, że jesteś w stanie zapewnić rozwiązania dla każdego z moich wyzwań. Ojcze, okaż swoją łaskę i zaopatrzenie w moim życiu, wypełniając je swoją hojnością i miłością. Otwórz ścieżki tam, gdzie wydaje się, że nie ma wyjścia. Uwolnij mnie od ciężaru długów, które mnie duszą i przynieś stabilność finansową, której pragnę dla siebie i mojej rodziny.
Niech Twoja potężna ręka rozciąga się na każdy aspekt moich finansów. Obym znalazł, prowadzony przez Ciebie, odpowiednie możliwości, dobrze prosperujące firmy i ludzi, którzy mogą przyczynić się do mojego wzrostu finansowego. W tej chwili uznaję Cię za jedynego Boga i Zbawiciela, dostawcę wszelkiego dobrobytu, który istnieje na tym świecie. Moja wiara jest niezachwianą siłą i ufam z całego serca, że w mniej niż 30 minut po tej modlitwie cuda finansowe rozwiną się na moich oczach. Wierzę w niezwykłą moc Twojej interwencji w moim życiu. W tym momencie kieruję moje szczere podziękowania do Ciebie, Ojcze Niebieski, za Twoje nieustanne prowadzenie i bezwarunkową miłość. Uznaję, że jesteś przy mnie przez cały czas, umacniając mnie i oświetlając drogę do prawdziwej obfitości. Z wdzięcznością w sercu przyjmuję dar Twoich finansowych błogosławieństw w moim życiu. Mocno wierzę, że dzięki Twojej nieskończonej hojności wszystkie moje potrzeby zostaną zaspokojone, pozwalając mi żyć w pełni i dostatnio. Mocno ufam Twoim obietnicom i z niecierpliwością czekam na manifestację tego cudu, wiedząc, że w ciągu 30 minut będę miał ogromny dowód na to, że mnie słuchasz. Moja wdzięczność jest głęboka za wszystkie chwile, w których potrzebowałem Twojej miłości i byłem nią otoczony. Nawet gdy na nią nie zasługiwałem, ogarniała mnie Twoja niezachwiana dobroć. Panie, jesteś niewyczerpanym źródłem niespodzianek w najlepszych i najgorszych czasach. Zawsze dostarczaj mi narzędzi, których potrzebuję, aby przezwyciężyć wszystkie trudności, z którymi się zmagam. Twoja obecność jest moim bezpieczeństwem i z tą ufnością stawiam czoła każdemu krokowi. Dziś składam przed Tobą moje życie i wszystkie moje finansowe zmartwienia, z niezachwianą pewnością, że czuwasz nad wszystkim w moim imieniu. Jestem w pełni przekonany, że jesteś łaskawym, hojnym i opiekuńczym Ojcem. Nie ma potrzeby martwić się ani bać, ponieważ wiem, że zawsze będziesz przy mnie, bez względu na to, co się stanie. W tym dniu promieniuję wdzięcznością i prorokuję w imię Twojej wielkiej mocy. Mam całkowitą pewność, że moje finanse rozkwitną, a wszystkie długi, które mnie gnębią, zostaną rozproszone i nigdy nie powrócą. Odtąd będę doświadczać stałego przepływu niewyczerpanych zasobów w moim życiu.
Od teraz kultywuję tylko pozytywne myśli, zawsze patrząc w przyszłość. Z przeszłości zachowuję tylko cenne lekcje, których się nauczyłem. Wierzę, że mój dobrobyt jest obecny właśnie teraz i za to czuję głęboką wdzięczność. Dziękuję Ci z głębi serca za prowadzenie mnie w zarządzaniu moimi finansami i za prowadzenie mnie do pomyślnego rozwoju we wszystkich moich przedsięwzięciach. Panie, wyrażam moją wdzięczność za wszystkie hojne nagrody, które mi dałeś. Będę nadal zaangażowany, pracując z poświęceniem, aby zawsze dawać z siebie wszystko we wszystkim, co zamierzam robić. W ten sposób staram się zasłużyć na coraz więcej błogosławieństw i cudów finansowych w moim życiu. Ojcze Stwórco, dziękuję Ci za niesienie dobrej nowiny potrzebującym poprzez proste i prawdziwe nauki. Z prawdziwą wiarą wiem, że wszystko, o co prosimy, jest natychmiast otrzymywane. Wiem, że nie żartowałeś, kiedy dzieliłeś się tą głęboką boską prawdą o bogactwie i dobrobycie. Jestem Ci wdzięczny za ujawnienie mi tych zmieniających życie prawd. Jest to prawdziwa, prosta i wrodzona ścieżka, dzięki której bogactwo spływa na mnie jak ulewny deszcz, zapewniając wszystko, czego chcę i potrzebuję do szczęścia. Ta obfitość przekłada się na życie wypełnione zdrowiem, miłością, pokojem i harmonią, zawsze dzielone z moją rodziną i bliskimi. Ojcze Niebieski, dziękujemy Ci głęboko za zaspokojenie naszej pilnej potrzeby finansowej. W tej chwili otrzymaliśmy materializację naszej prośby, która przychodzi ze wszystkich kierunków wszechświata, aby nas spotkać. Dziękujemy Ci, ponieważ Twoje serce jest zawsze z nami, podobnie jak Twoje obietnice. Jesteśmy wdzięczni, że to już się zamanifestowało i zgodnie z tą prawdą ogłaszamy manifestację dziedzictwa świętych dla wszystkich, którzy tego potrzebują. Nadal pokładamy ufność w Twoich obietnicach, Ojcze Niebieski, i z nadzieją oczekujemy na rozwój tego, co masz dla nas w zanadrzu. Z całkowitą pewnością zdajemy sobie sprawę, że ten cud, który przyciąga środki finansowe w mniej niż 30 minut, jest przejawem Twojej troski o nas. Głęboko wierzymy, że jesteś naszym żywicielem i że odmawiając tę modlitwę ze szczerą wiarą, otrzymamy niezbędne środki finansowe we właściwym czasie. Wiemy, że nie kroczymy tą ścieżką sami. Łącząc się z Twoją boską energią, uwalniamy zdolność do manifestowania obfitości w naszym życiu.
W tym sensie powierzamy Ci wszystkie nasze finansowe troski, przekonani, że zadbasz o każdy szczegół. Niech wszystkie drzwi, które wydają się zamknięte, otworzą się przed nami. Niech bariery w naszych finansach znikną, pozwalając na przepływ niezbędnych zasobów do nas, zdolnych do złagodzenia długów, które nas obciążają. Niech szczęście będzie stałym elementem naszych wysiłków i niech znajdziemy pomyślne możliwości, a także ludzi, którzy pomogą nam prosperować i rozwijać się. Ufamy w Twoją życzliwość, Ojcze, i uznajemy, że Twoje przewodnictwo poprowadzi nas tą ścieżką obfitości. Ojcze Niebieski, jesteś Stwórcą Wszechświata i posiadaczem wszelkiej pomyślności. Z pełnym zaufaniem uznajemy Twoją nieskończoną dobroć i hojność, wiedząc, że zostaniemy obdarzeni manifestacją tego wspaniałego cudu finansowego. W tym momencie oddajemy nasze serca i umysły, pokładając całą naszą wiarę w Twoich rękach. Wierzymy, że w mniej niż 30 minut po zakończeniu tej modlitwy z żarliwością i ufnością będziemy świadkami mocy Twojej miłości w naszym życiu. To przyniesie nam pokój i spokój, za którymi tęsknimy. Jesteśmy głęboko wdzięczni za przyjazną i hojną pomoc, zwłaszcza w czasach trudności finansowych. Dzięki Twojemu przewodnictwu zdajemy sobie sprawę, że jesteśmy w stanie iść naprzód z odwagą i determinacją, pokonując każdą pojawiającą się przeszkodę. Niech Twoje światło nas prowadzi i niech Twoja obecność będzie zawsze odczuwalna, inspirując nas do stawienia czoła każdemu wyzwaniu z ufnością, że jesteśmy wspierani przez Twoją niezachwianą miłość. Panie, dziękujemy Ci za prowadzenie nas w zarządzaniu naszymi finansami i za umożliwienie nam pomyślnego rozwoju. Będziemy nadal pracować z oddaniem, starając się dawać z siebie wszystko we wszystkich dziedzinach naszego życia, aby zasłużyć na coraz więcej błogosławieństw i cudów finansowych. Ojcze Stwórco, dziękujemy Ci za nauczenie nas, że kiedy prosimy z prawdziwą wiarą, otrzymujemy. Zdajemy sobie sprawę, że bogactwo i dobrobyt są częścią Twojej boskiej woli dla nas. W imieniu Jezusa, Amen. Krótko mówiąc, ten głęboki i inspirujący dialog przypomina nam o tym, jak ważne jest zaufanie boskim obietnicom i połączenie się z energią wszechświata w celu przyciągnięcia dobrobytu i obfitości do naszego życia. Wiara, wdzięczność i determinacja odgrywają kluczową rolę w tym procesie, prowadząc nas w podróż do finansowego wzrostu i dobrobytu.
Zdajemy sobie sprawę, że zmiana zaczyna się od wewnątrz, a stosując te lekcje, możemy zmienić nie tylko naszą sytuację finansową, ale także nasze spojrzenie na życie.